Na imię mam Wojtek. Od małego lubiłem majsterkować.
Zdolny, inteligentny, chętny do współpracy.
Zaczynałem od rozkładania domowych sprzętów na czynniki pierwsze, no bo to jest jakby naturalne. Chcemy wiedzieć, jak coś działa, więc najprościej zajrzeć do środka.
Zainteresował nas jego innowacyjny pomysł. Wojtek skupił się na robotach współpracujących z ludźmi, tak zwanych kubotach.
Ideą mojego startupu jest zbudowanie takiego robota, którego można by postawić obok człowieka, tak żeby uzupełniały swoje możliwości.
Nie ma porównywalnego rozwiązania w Polsce.
Jestem rewolucjonistą.
Mam na imię Kuba. Ja, brat, tata, garaż dziadka i tak się zaczęło. W tym garażu powstała pierwsza lampa LEDowa do przyspieszenia uprawy roślin.
Nie ma takich rzeczy, nie mówiąc już o Polsce, ale też na świecie.
Proszę sobie wyobrazić, że jest się rolnikiem, siedzi się na plaży na wakacjach i wyciąga się telefon i możemy zaplanować datę zbioru. Jeżeli zbliża się termin dostawy do supermarketu pomidorów, to możemy przyspieszyć wzrost. Chcę podbić Stany Zjednoczone, ponieważ to największy rynek szklarniowy na świecie.
Konrad?
Gabriel?
Prywatnie jesteśmy braćmi. Naturalnym wejściem w ten rynek wirtualnej rzeczywistości było dla nas połączenie tego, co robi Gabryś, czyli informatyki i programowania, z moim doświadczeniem filmowym, więc zaczęliśmy robić filmy 360, przeznaczone właśnie na gogle do wirtualnej rzeczywistości. No i tak narodziła się idea startupu i z tym poszliśmy do platform startowych.
Udało nam się zgłosić ich rozwiązanie, ich technologię do Urzędu Patentowego.
Wszyscy kupujemy w internecie. Dzięki wirtualnej rzeczywistości możemy przedstawić produkt na wyciągnięcie ręki w trójwymiarze i dosłownie obcować razem z tym produktem w jednym pomieszczeniu, nie wychodząc z domu, tylko ubierając gogle.
Stąd jest to genialne medium do prezentowania produktów wszelkiej maści i do różnych działań marketingowych. Stąd nasz kierunek na rynek B2B.
Ci młodzi ludzie mają naprawdę bardzo dobre pomysły. Innowacyjność ta jest na skalę światową.
Cały okres inkubacji bardzo intensywny, bardzo szybki, dużo konkretnej wiedzy.
Wsparcie dla startupów to jest kluczowa sprawa, jeżeli chodzi w ogóle o rozwój kraju, regionów.
Przystąpiłem do inkubacji jako idealista. Wychodzę z platformy, z partnerem biznesowym, z biznesplanem.
Takich młodych ludzi trzeba wspierać, ale nie dawać im pieniądze od razu, tylko właśnie mentoring, pokazywać im przede wszystkim, jakie są problemy i pokazywać im, jakie kłody pod nogi będzie im życie i biznes rzucał w trakcie.
Czasem mnie przeraża, że tak wszystko to szybko się dzieje, ale jak chwilę nad tym się zastanowię, to jestem bardzo zadowolony.
Od pasji przeszliśmy do stworzenia biznesu opartego na tej pasji. Powoli zaczynamy na tym zarabiać, więc jest to trochę spełnienie marzeń.
To jest środowisko dla ciebie, to jest miejsce dla ciebie, to jest miejsce, w którym Damy Ci to, czego potrzebujesz na początku, sprawimy, zbudujemy Ciebie jako przedsiębiorcę po to, żebyś mógł dalej się realizować zawodowo.
Blisko 2,5 tysiąca pomysłodawców z całej Polski i zagranicy. 210 startupów zostało objętych indywidualnymi programami inkubacji. 199 startupów ukończyło inkubację z sukcesem. Kolejna edycja programu już w 2018 roku.